Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na konferencji przed meczem dziesiątej kolejki P K O B P Ekstraklasy pomiędzy G K S-em Katowice i Pogonią Szczecin. Spotkanie już w najbliższy piątek o godzinie osiemnastej. Bilety na ten mecz już wyprzedane. Z nami trener Rafał Górak oraz pomocnik G K S-u Oskar Repka. Trenerze, na początek proszę o opinię na temat naszego kolejnego rywala, czyli Pogoni Szczecin.
Dzień dobry. Pogoń, wiadomo, to drużyna, która od paru sezonów jest bardzo mocno przygotowywana do, do walki o tytuł mistrza, mistrza Polski. Zdajemy sobie sprawę, że i w tym sezonie na pewno też taki cel im przyświeca. Wobec tego musimy, musimy spodziewać się naprawdę poprzeczki postawionej, jeśli chodzi o nasze ekstraklasowe realia, najwyżej jak jest to możliwe. I, i do tego się przygotowujemy.
Dziękuję, trenerze. Oskar, za tobą pierwsze dziewięć meczów w Ekstraklasie, dwie bramki i oceń te doświadczenie, te pierwsze doświadczenie z najwyższą klasą rozgrywkową.
No, bardzo się cieszę, cieszę na pewno, że dostaję szansę gry w Ekstraklasie. No, to był mój główny cel. Jak oceniam te pierwsze dziewięć spotkań? Na pewno jakość tej gry w Ekstraklasie jest na wyższym poziomie. Intensywność również jest wyższa, aczkolwiek no, jestem zadowolony i myślę, że nie odstaję, jak widać po tych dziewięciu kolejkach.
Dziękuję bardzo. Prosimy o pytania i najlepiej do mikrofonu.
Dzień dobry, Piotr Girczy z Polskiej Agencji Prasowej do Oskara. Mam dwa pytania. Pierwsze takie, czy taki słupek w, w, w Zabrzu to, to się śni potem jeszcze, bo mogło być inaczej, gdyby wpadło, czy to zapominasz i już po wszystkim?
Dzień dobry. Na pewno fajnie by było, żeby piłka trafiła do bramki, aczkolwiek no, pracuję nad tym na treningu, żeby ta piłka wpadła do tej bramki i nie będę, nie będę teraz przeżywał, że to nie wpadło, tylko chcę w kolejnym meczu strzelić taką bramkę.
Jeszcze ten przeskok do Ekstraklasy zapytam, to jest tak, jak to miało być? Wyobrażałeś sobie, że to jest jakaś różnica taka właśnie, czy jest inna różnica między pierwszą ligą a Ekstraklasą, czy w ogóle może nie ma takiej?
Jest jakaś różnica, bym powiedział, że na pewno jakościowa piłkarzy, aczkolwiek czy sobie tak wyobrażałem? Nie, ja się skupiam na sobie i chcę jak najlepiej wyglądać na boisku i dawać to wszystko, co mam najlepsze.
Mam do pana trenera pytanie, bo po tym meczu w Zabrzu, no, przegranym zero trzy, na ile potrzebny był ten wczorajszy wygrany mecz pucharowy? Poza awansem oczywiście, no bo to cel sportowy, no ale tak psychologicznie.
Nie, to wydaje mi się w każdym, w każdym, w każdym z zawodników czy trenerów siedzi to, żeby jak najszybciej, najszybciej móc się zrewanżować. Sport właśnie daje to, to, to dobrego, że, że to następuje bardzo szybko i jeżeli, jeżeli tylko jest pomyśli i, i, i te następne spotkanie jest wygrane, to to daje zawsze pozytywnego bodźca i, i, i tyle. Wiadomo, że są to rozgrywki pucharowe, my, my chcemy również punktować w Ekstraklasie, także, także tutaj jest kolejne mecze z Pogonią, jakby, jakby chęcią na pewno, na pewno tego rewanżu. Natomiast to też z drugiej strony trzeba bardzo, wydaje mi się, zachowywać zimną, zimną, zimną głowę i, i absolutnie porażki w Zabrzu nie, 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 nie piętnować i nie przypominać sobie o niej cały czas, nie rozmawiać o niej cały czas, bo to był mecz, który mógł nam dać tylko i wyłącznie trzy punkty, a, a, a nam ich nie dał i, i, i po prostu tu już jest koniec tego tematu. Teraz jest następny mecz i, i, i trzeba po prostu o pełną pulę walczyć w kolejnym spotkaniu.
Rafał Musiał z Dziennika Zachodniego. A mimo wszystko jeszcze o tego Górnika ostatnie pytanie da, zadam. Czy długo analizowaliście ten mecz, czy rzeczywiście spuścił pan trochę zasłonę milczenia, że taki mecz się przydarzył, trudno i jedziemy, jedziemy dalej? Czy, czy, czy jednak mocno analizowaliście te wszystkie sytuacje, które się wydarzyły?
Mam się odpowiedzieć?
Do drugiej bramki bardzo dużo analizowaliśmy i, i rzeczywiście było, było dużo dobrego, można było spotkanie wyrównać, można było śmiało w Zabrzu wygrać. Ja jestem o tym bardzo mocno przekonany, bardzo wierzyłem w zespół w szatni, że jesteśmy, że jesteśmy bezapelacyjnie w Zabrzu jeszcze, jeszcze wygrać. Sytuacja nawet Oskara czy, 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 czy Grzegorza Rogali dawała ku temu całkowite, całkowitą nadzieję. Niestety szybko strzelona druga bramka spowodowała to, że trochę żeśmy się posypali. To też i ta analiza tego późniejszego czasu była taka, że, że zawodnicy doskonale wiedzieli, że, że to im potem już po prostu nie wyszło i to jest taka najwyższa cena te, te, te czterdzieści minut po, po, po bramce na, na dwa zero i z tego trzeba tylko i wyłącznie wyciągnąć taki aspekt mentalny, bo wydaje mi się, że powinniśmy nawet przy tej drugiej bramce jeszcze twardo stać na nogach i wierzyć, że po prostu spotkanie można odwrócić. Ja wierzę, że, że, że i nadejdą takie momenty, że nie chciałbym tego robić nagminnie, żeby odwracać dwa zero wynik, ale wiem, że, że drużyna z tego wyciągnęła wnioski i, i, i jeżeli taka sytuacja będzie, że będziemy przegrywać dwa zero, jesteśmy w stanie ten mecz odwrócić. Dobrym przykładem jest też mecz tutaj z Radomiakiem, kiedy przegrywaliśmy dwa zero, potem było dwa jeden, było bardzo blisko, żeby, żeby, żeby spotkanie odwrócić na dwa dwa. Tego bym sobie życzył i tego oczekuję od zawodników.
To Oskara też zapytam, czy miał takie poczucie, o którym pan trener zaraz po meczu w Zabrzu powiedział, że Ekstraklasa tym razem dała wam bardzo mocno po określonej części ciała. Czy wy schodząc z boiska też mieliście takie wrażenie, że to taka najbardziej bolesna lekcja Ekstraklasy do tej pory?
Przeciwnik wykorzystał na, na pewno nasze słabości i wykorzystał każdą możliwą szansę, więc yy, bolało to nas, że straciliśmy trzy bramki, bo zawsze boli, gdy tracimy aż tyle bramek. Yy, no i uważam, że to był taki mecz, że rzeczywiście odczuliśmy, ale pierwszą połowę mogliśmy również przełożyć na swoją korzyść, więc nie tak, że się odbiliśmy całkowicie. Zabrakło tej drugiej połowy, tak jak już trener powiedział, że już wtedy mentalnie nasz zespół trochę usiadł.
To ja już o Pogoń chcę zapytać. To jest zespół, który też lubi grać do przodu. Wy też bardzo lubicie grać do przodu, trochę mniej tych szachów takich, jednak otwarta gra. Jak pan, jak pan szykuje zespół? Czego pan się spodziewa po tym spotkaniu? Rzeczywiście będzie otwarte, czy jednak może spróbujecie trochę przygasić, przygasić Pogoń przede wszystkim, a potem myśleć o, o swoich okazjach?
Najważniejsze w tym meczu będzie to, abyśmy realizowali swoje zadania w każdym, w każdym aspekcie. Aby przygasić Pogoń, trzeba bardzo dobrze grać pressingiem, trzeba bardzo dobrze zabezpieczać przestrzeń, trzeba być bardzo gotowym na to, że zawodnicy Pogoni zmieniają pozycję, są, są zawodnikami bardzo ruchliwymi, ruchliwymi, są bardzo dobrze wyszkoleni technicznie. To też, to też, aby ich przygasić, trzeba, trzeba ich będzie bardzo dobrze również, również presować. Trzeba, trzeba grać pressingiem, natomiast czy to, czy to będzie nasz pressing cały czas grający bardzo wysoko, czy też, czy też średnio, czy nisko, to, to już zostawmy na, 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 na sam dzień meczowy, bo, bo na pewno plan na ten mecz będziemy mieli założony i, i, i wierzę, że zawodnicy ściśle go będą realizować. Jeżeli zrealizujemy to, co mamy przygotowane na Pogoń, to będziemy, to będziemy dla nich trudnym rywalem.
Ma pan jeszcze jakieś dylematy personalne? Są jacyś piłkarze pod znakiem zapytania, zdrowotnych na przykład?
Zdrowotnie coraz, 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 coraz lepiej. Wydaje mi się, że, że już w zasadzie wychodzimy na, na, na czysto. Z tym takim kwestią samego składu czy decyzji osobowych, to zawsze dwa dni przed meczem jeszcze mam burzę mózgów i, i tutaj rozpatruję wielu zawodników, którzy, którzy rozpoczną spotkanie, ale najważniejsza dla mnie jest ta kwestia zdrowotna, gdzie Adam już wrócił do, do pełnego treningu i to jest też dla nas dobra informacja.
Dzień dobry panom, Darek Leśnikowski, Sport Super Express. Do pana trenera, no, nie oglądał pan pewnie siłą rzeczy, na pewno nie na żywo, a, a może z odtworzenia też pan jeszcze nie zdążył wczorajszy mecz Pogoni, ale Pogoń na tle wcześniejszych wyników ekstraklasowców, nie wiem, Cracovii czy, czy, czy Lechii, sprawiała wrażenie, jakby rzeczywiście na tym Pucharze Polski mu, jej zależało, tak jak wam zresztą. No i pytanie, czy jakieś, jakieś wnioski z tego, że tam większość tych podstawowych piłkarzy jednak zagrała te dziewięćdziesiąt minut i zagrała no, na gładkie, na gładki wynik. Czy z tego jakieś wnioski dla was?
Nie sądzę, żeby, żeby, żeby Cracovii albo Lechii nie zależało na, na, na zdobyciu Pucharu Polski. Obojętnie, czy mówimy o pierwszej rundzie, czy, będzie, czy, czy, czy mówilibyśmy o następnych. Także na pewno oni też do tego podeszli najlepiej jak mogą. No cóż, no, Puchar rządzi się swoimi prawami i te drużyny z niższych lig potrafią, potrafią być bez względu, że tak powiem, piłkarsko bezczelne i, i, i niekiedy po prostu drużynę ekstraklasową z pucharu, z pucharu wyrzucić. To jest piękne w tych rozgrywkach. Natomiast rzeczywiście Pogoń zagrała bardzo, bardzo skutecznie, bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Grała w większości zawodnikami, którzy rozpoczynają mecze ligowe. To też jest dla nas jakby jakaś wskazówka, że rzeczywiście muszą bardzo dobrze i pewnie się czuć w rozgrywkach. Wygrali wczoraj bardzo pewnie, a, a każdy trener podejmuje swoje decyzje. Ktoś podejmuje decyzję, że zamierza coś zmienić, ktoś podejmuje decyzję, że trzyma się swojego, swojego, swojego nurtu. Myśmy, myśmy na pewno trochę pozmienili, pozmieniali i ja jestem z tego też bardzo zadowolony, bo zawodnicy mi wczoraj po prostu zdali egzamin.
To jeszcze zapytam, czy pan ze swojego doświadczenia i piłkarskiego, i trenerskiego wierzy w to, że na przykład taki Dawid Kudła, który tam gdzieś pierwsze kroki stawiał w Szczecinie w Ekstraklasie i trochę tam w tym Szczecinie piłkarskiego chleba się najadł. Czy to jest tak, że, że po, nie wiem, jak pan ocenia wczorajszy występ Strączka, ale, ale czy to jest tak, że pan też wierzy w tą magię piłkarską, że przeciwko byłemu klubowi się, się po prostu gra o te dziesięć, piętnaście czy dwadzieścia procent lepiej?
Często się też mówi, że ten zawodnik, który grał w danym klubie, to, to jeszcze potrafi strzelić bramkę. No to jeszcze jakby Dawid jutro wstrzelił jedną, no to, to, to tym bardziej by było wesoło. Nie jutro, tylko oczywiście w piątek. U nas na razie hierarchia w stosunku co do, co do bramki jest, jest ustalona i, i, i zawodnicy ją znają. Rafał wczoraj zadebiutował, to był, to był całkiem przyzwoity, przyzwoity mecz. Natomiast, natomiast cóż, no Dawid, Dawid w Pogoni, w Pogoni był jakiś czas temu, na pewno, na pewno to jest zawsze jakaś kwestia sentymentalna, bo wiadomo, te swoje kluby, w których się grało, to na pewno się pamięta. On też nie grał w jakiejś wielkiej ilości klubów, także, także to, to na pewno też chłopak, który, który pamięta swoją, swoją rzecz. Wydaje mi się, że na tyle jest doświadczony i na tyle to już zawodnik ograny, że będzie dla niego to jednak normalne takie wydarzenie meczowe.
To jeszcze zapytam nietypowo może Oskara. Dzień dobry. Ty masz w swoim C V występy z orzełkiem na piersi, jeszcze nie w dorosłej reprezentacji, ale w tych juniorskich.
Dzień dobry. Mhm.
No i pytanie, ile razy ci się zdarzyło grać tu w Polsce? Pewnie niewiele, przeciwko facetowi, który ma na koncie a chyba dziewięćdziesiąt, tak? Czy dziewięćdziesiąt parę meczów. I czy jako ten kilkunastolatek czy nastolatek gdzieś tam spoglądałeś czasami na, wiesz o kim myślę, myślę oczywiście o Kamilu Grosickim, czy spoglądałeś na niego i jako jednego z reprezentantów i tak sobie myślałeś, fajnie by tam było te iść jego drogą, inna pozycja, ja to wiem, ale, ale tak jeden z wzorów, że z polskiej ligi też można skoczyć do, do reprezentacji.
Pewnie, że tak, pewnie, że się oglądało tą reprezentację zawsze jak grają, to każdy ogląda. Jest to na pewno wyjątkowe mecze i zagrać z orzełkiem na piersi to jest coś wyjątkowego i myślę, że każdy piłkarz do tego dąży, żeby zagrać z orzełkiem na piersi. A czy spoglądałem na Kamila? Oczywiście, że tak, no bo jednak był wyróżniającą się postacią z przodu. Ale również spoglądam na swoje pozycje i, i dużo czerpię z innych zawodników, bardziej ze środka pola.
Dziękuję.
Kacper Janoszka, Dziennik Sport. Mam pytanie do Oskara, ponieważ w poprzednim sezonie tworzyłeś duet w środku pola z Antonim Kozubalem, w tym sezonie tworzysz duet z, z Mateuszem Kowalczykiem. I chciałbym cię prosić o takie porównanie, jak gra się z jednym i z drugim zawodnikiem, jak grało się z, z Antkiem i jak gra się teraz z Mateuszem.
Dzień dobry. Czy porównanie? No oczywiście nie będę tu porównywał obu zawodników do siebie, bo każdy jest inny.
Antek ma inne cechy, na pewno inne niż na pewno Kowal. Ale co mogę powiedzieć? No dobrze mi się gra z jednym i z drugim, rozumiemy się na pewno bez słów. Z Antkiem na pewno rozegraliśmy dużo więcej meczów i ta, ta współpraca była może nie, że lepsza, ale już tyle razy zagraliśmy ze sobą razem, że rozumieliśmy się bez słów. Z Kowalem na pewno to nadejdzie. Bardzo inteligentny jest to człowiek, piłkarz i, i no co mogę powiedzieć, no żeby oby tak dalej.
A czy widzisz takie różnice, że ty musisz jakoś inaczej dostosowywać się do, do tych zawodników, ponieważ pełnisz e, głównie, może nie tylko, bo widać to po dwóch strzelonych bramkach, ale, ale funkcje defensywne. Czy widzisz właśnie takie różnice, e, że przy, przy Mateuszu Kowalczyku musisz zachowywać się nieco inaczej niż grając z Antkiem Kozubalem?
Kowal również ma takie predyspozycje parcia do przodu, tak jak widzimy to w Antku, że często się włącza w, z tej drugiej strefy, więc myślę, że to jest bardzo podobna ich cecha. Ale czy zachowuje się jakoś inaczej? Nie uważam. Tam, gdzie, tam, gdzie czuję się dobrze, tam, gdzie czuję się mocny, tam szukam sobie miejsca czy też podania i, i staram się wykorzystywać swoje atuty.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania?
Do pana trenera mam o auty pytanie, bo była druga bramka z Widzewem była tutaj, to chyba też Kowalczyka po, po wrzucie.
Mm.
To dodatkowo jeszcze trenujecie, bo przynosi to sukces, czy wierzył pan już wcześniej, że, że to jest taka no, fajna broń?
Nie, nad stałymi fragmentami od dłuższego czasu pracujemy systemowo, bardzo, bardzo, bardzo rzetelnie, dużo tej pracy wykonujemy, dużo przypatrujemy się, co możemy zrobić. Jeżeli też u nas zawodnik dysponuje wrzutem też niestandardowym, jeśli chodzi o długość, czyli, czyli jest on naprawdę taki dalszy, to, to tym bardziej staramy się różnie to wykorzystać. Mimo że to dwie bramki po wrzutach z autu, tak całkowicie dwie różne bramki i dwa różne plany. Świetnie, że to wyszło, bo, bo to świadczy, że zawodnicy inteligentnie ten plan realizują, a, a wiadomo, taka zaplanowana bramka cieszy zawsze, zawsze podwójnie.
Jak go pan znalazł? Każdy rzucał i pan oceniał, czy, czy sam się zgłosił?
Jeśli chodzi o Mateusza, czy się zgłosił?
Tak.
Zgłosił się, u mnie jest tak od czasu do czasu apel i ręka do góry, kto ma jakiś pomysł. Kowal mówi, rzucam auty. Ja mówię, to chodź, zobaczymy.
To jak już padło personalia zgłoszenia, to zapytam, czy ktoś się zgłosił do tego, żeby się ścigać z tym Grosikiem, o którym tu mówiliśmy.
Czy się ktoś ścigał? Nasi zawodnicy dysponują podobną szybkością jak, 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 jak Kamil Grosicki. To jest zawodnik natomiast, który fenomenalnie wy, Wykorzystuje timing podania, przestrzeń wolną. To jest bardzo dużo inteligencji piłkarskiej, nie tylko sama szybkość. Jeżeli mielibyś, jeżeli mielibyśmy się tylko ścigać na, na odcinku metrowym, to wielu zawodników wygrało pojedynek biegowy z Kamilem na pewno. Natomiast on ma taki niesamowity dar wykorzystywania właśnie momentu, kiedy, kiedy obrońcy popełniają nawet pewnego rodzaju błędy, że, że to jest dla nas najważniejszą sprawą, żeby się dobrze ustawiać, żeby czytać jego zachowania i wtedy mamy jak najbardziej możliwości, aby, aby po prostu Kamila zneutralizować w tym, co ma na pewno zjawiskowo mocne.
Ale ma pan wrażenie, że to jest jednak kluczowa postać Pogoni, czy, czy, czy dzisiaj już do tego nie sprowadzamy, bo jest i, i Koluris, i, i, i Gorgon, który potrafi dać taką zmianę jak ostatnio z bramką. Gdzie pan te, te, te jakieś takie najmocniejsze punkty do zneutralizowania Pogoni upatruje?
Kamil Grosicki jest zdecydowanie najważniejszą postacią w drużynie Pogoni, zdecydowanie.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeszcze tam.
Dzień dobry, Piotr Saternus, GieKSa kropka p l. Ja oglądałem ten mecz z domu i akurat realizator uchwycił pana na kamerze po tej straconej bramce, bramce z rzutu wolnego. Czy to wyglądało tak, jakbyście mieli dokładnie przygotowany ten schemat i pan się mocno zbulwersował, że nie udało się tego wykonać tak, jak należy? Jak pan to oceni?
Ale mówimy o bramce wczorajszej, tak?
Tak, z Termalicą z rzutu wolnego.
Mm, mm, tak jest. Yy, piłka była bardzo daleko od naszej bramki. Należało się spodziewać, że Karasek ma dobre uderzenie i będzie tą piłkę po prostu wkręcał w naszą bramkę. Wyobrażałem sobie, że albo przerwiemy ją po prostu w pojedynku i w wyskoku głową, albo w ostatniej fazie jesteśmy w stanie ją po prostu wybronić, yy, jeśli chodzi o, o Rafała. No niestety piłka bezpośrednio wpadła. Yy, Zawsze mnie bramki troszkę nasze denerwują, także nie widziałem tego swojego zachowania, no ale jak rozumiem, szczęśliwy nie byłem.